Nie tak sobie wyobrażałam, że pokażę, że jestem z tobą. Hej kochani, witam was
New York, concrete jungle where dreams are made of.
w Nowym Jorku razem. There's nothing you can do.
Can't do.
Ogólnie nie chciałam wam mówić, z kim lecę, dopóki nie przylecę, ale Ala zlikowała to już chyba z miesiąc temu na Threads, więc jak napisałam na story, zgadnijcie, gdzie lecę, i pierwszej osobie wyślę pocztówkę, to wszyscy napisali do Nowego Jorku z Alą. <laughs> No tak więc nie było niespodzianki, ale dzisiaj lecimy na miasto i pokażemy wam.
Chinatown, Soho, 66 Perry Street, Cornelia Street. Ja mam, wiecie, cały itinerary.
Tak, ja jestem trochę na wycieczce z biurem podróży. Ala jest biurem podróży. Idziemy teraz robić śniadanko. Ja się ubrałam pod kolor chińskiej flagi. W sensie, jak Ala powiedziała, że idziemy do Chinatown, to stwierdziłam, o, to ubiorę dzisiaj czerwony sweterek, bo tak nie za bardzo on mi do czegokolwiek pasuje, a Chinatown kojarzy mi się z czerwonym, więc tak. Outfit of the day. Witajcie w mojej kuchni.
Kinga robi mi śniadanie, bo to jest moje śniadanie normalnie. Ale ciocia i Kinga stwierdziły, że jak będę to jeść, to będę się świecić w ciemności. A ja wcale tak nie uważam, bo słuchajcie, te płatki mają magiczne moce. Jakby wiecie, jeden płatek daje ci życie, dzięki drugiemu możesz latać, kolejny daje ci magiczny speed, good luck, a tutaj nawet niebieski daje ci możliwość bycia niewidzialnym, więc jakby
No właśnie, Jak nic nie będzie słychać, tylko wentylator pewnie.
Najlepsze płatki ever.
Dobra. Wiesz, jaki jest problem?
Nie wiem.
Że nie wiem, czy ja potrafię używać tą kuchenkę. Bo ja nigdy takiej nie miałam.
No,
Jest przypał, bo to jest kuchenka gazowa i ja nie potrafię jej włączyć.
Tutaj muszę zrobić Wam voice-over, bo nic nie słychać. Udało mi się włączyć tą kuchenkę, natomiast wszystko mi się na niej paliło przez pierwsze parę dni. Dopóki nie ogarnęłam, że trzeba mocniej przekręcić, żeby było słabiej. Udało się mi ugotować śniadanko i efekt końcowy możecie zobaczyć zaraz.
Jak śniadanie?
Wzięłam Kingę ze sobą, żeby gotowała mi śniadania, bo ja nigdy nie jem śniadań, tylko od razu jem obiad, bo wstaję o takiej godzinie do pracy i w ogóle tak się przestawiłam, że tak wstaję. Więc nawet nie umiem zrobić śniadania. So here it is. Już zjedzone w sumie.
Mam 22 lata, robię kanapki na drogę.
Na spacer. No time to waste it.
To weź tak ten, żeby przejście było. Nie, ręką. Wyszłyśmy. Pokaż outfit. Ale jak zawsze, jak ciotka z urzędu. A ja jak ta alternatywna córka. Wiatr we włosach. Chinatown, welcome to.
Ładnie wyglądasz.
Nie no, super. Nie, mega ładnie.
Now you in New York.
Może jedna piosenka.
Zrobiłyśmy zakupy za 60 dolców, więc to już połowa mojego budżetu została wydana.
Ala wchodzi do sklepu i o, to jest fajne, a to też jest fajne. I jesteś teraz na Little Italy.
Kupiłam rzeczy, które wiem, że nie są mi potrzebne, ale jestem w Nowym Jorku. Jest czerwone!
No i? Dla mnie już za dużo Christmas.
Kupiłabym to. Nie wiem po co mi to, ale kupiłabym to, ale kosztuje 50 dolarów, więc trochę tłumacz, a boję się, że mi się zbije.
Bo wtedy sobie pojedziemy na ten island i później z tego island tam możemy sobie zobaczyć. <laughs>
Byliśmy w Targecie i piję moją kawę i jem orzeszki, które są moim uzależnieniem ostatnio.
O, sesja w Conversie.
I living my best life. To jest marzenie, o którym nie miałam pojęcia. Zinfluencerowałam Ale i była przed chwilą mierzyć ugi, a ja oglądałam buty dla Rocha i wydaje mi się, że wrócę stąd z butami dla Rocha, bo tutaj są buty dużo tańsze. I już się upatrzyłam, ale to innego dnia, bo dzisiaj nie chcę po prostu nosić tych siatek. Jechałyśmy metrem z przesiadkami i ja myślałam, że tutaj nie wiadomo co będzie. Przyjeżdżamy, a tu ulica, na której mieszka Taylor Swift, rozumiecie to? <laughs> Ja nie znam żadnej piosenki.
I'm a Swiftie, I'm so
A jaka jest taka popularna piosenka, którą mogę znać?
Shake it off.
A zaśpiewaj.
Shake it off. Shake it off.
O, to znam, znam, znam.
No tak.
A jakaś jeszcze, czy tylko jedna?
Blank Space. No nie wiem, jest tyle tych piosenek.
Witamy we vlogu, jesteśmy pod domem Taylor Swift. Jest i ona.
Prawdziwa Swifciara.
Najważniejsza rzecz na tej wycieczce.
Liście, tak.
Ej, dobra, zwracam honor. Jakby to mega urocze, bo Ala spotkała jakąś inną fankę Taylor Swift i się wymieniły bransoletkami. I to było przeurocze. Czuję się, jakby moje dziecko spełniło właśnie swoje marzenie. No to +1, ale tak poza tym to nie wiem, czemu tu jesteśmy. Powiedz, że masz 23 lata prawie i dziecko, nie mówiąc, że masz 23 lata i dziecko.
Zrobiłam nam kanapki na tripa.
No ale to dlatego, że chleb by się zrobił niedobry później.
I Ala nawet powiedziała, że chyba też zje.
No, w sumie to mi się chce siku bardziej niż jeść, ale zjem, bo mnie wkurwia ta kanapka już.
Zrobiłyśmy siku dzięki temu, że tu przyjechałyśmy. Ale Ala chciała zabrać nas na budynek taki płaski. No i tak wygląda budynek. No jakby jest, ale nie za bardzo go widać. Mam prezencik dla najważniejszego człowieka na całym świecie. Mam nadzieję, że się ucieszy. Bo kupiłam mu taki jakby pocztówkę z Nowego Jorku w postaci klocków. I wydaje mi się, że ona jest dostępna w ogóle tylko tutaj, bo nie widziałam nigdzie czegoś takiego. Wiem, że jest Nowy Jork z tej takiej serii z architekturą z Lego, ale takiej jak ta nie widziałam, więc mam nadzieję, że będzie szczęśliwy. To jest atrakcja, na którą Ala mnie zabrała, ale przy okazji są tu inne ładne budynki. No i sklep Lego. Co się słucha?
Empire State of Mind. New York!
Myślałam, że powiesz, nie wiem, z Colin temperatura.
A, to też temperatura.
Dostaliśmy darmówkę kolejną. <laughs> Zrobimy taste check, jak gdzieś usiądziemy?
No, może.
Może. Jeśli wasz chłopak mówi, że zobaczymy, to zobaczycie, ale z kimś innym. Tak więc próba testu z wami, bo jak Ala nie chce, to jej strata.
Ala jest busy.
Dobra, smakuje jak woda. Smakuje jak woda z takim posmakiem właśnie black tea i maliny. Takiego soku malinowego jak do piwa. Oby nikt mi nie ukradł tego telefonu. Dobre, takie niesłodkie. Tu jest taka parka i sobie robią takie zdjęcia i ta dziewczyna się tak wygina i mówi, o kurwa, ale sesja zdjęciowa. I przechodził, a ten chłopak coś do niej po polsku. Jestem takim szpałym człowiekiem. Boże. Just sklep Louis Vuitton. Wysokości wieżowców w Gdańsku. Walizka.
Ja tutaj przyjechałam i ja marzę o rzeczach, o których nie miałam pojęcia.
I'm getting married.
Chciałabym kiedyś wyjść za mąż. <laughs> I tutaj sobie kupić taką bieliznę w takim ładnym pokoiku. Nie znam tekstu! To było moje marzenie! Influencers in the wild. Jestem w raju po raz kolejny.
Nie ma za co.
Rozpuszczają się w twoich ustach, ale nie rozpuszczają się w twojej dłoni.